Cześć, cześć i witam, z tej strony Troja zero jeden zero jeden. Dzisiaj pokażę wam marsjanki. Marsjanki są dobre. O Jezu, ale ja mam dom. Mhm, beznadziejnie. Jupi, a co ja tu mam? Uuu, mam pani Welek. Właśnie. Uuu, fura. Mm-hmm. Brum, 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 brum. Jaki bike. Pojedziemy sobie dzisiaj na jednym kole. Dobra? Wow, wow. Ej, no przecież zderzaka nie masz. Bum, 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 bum. Nie, no dobra. Zaraz jakąś muzę puszczę. Czekajcie, mam dwieście czterdzieści chyba osiem piosenek. A więc ma, jest co puścić. Czekajcie. No weź to. Jaki nieogarnięty to jest coś. O, jest. Audio. To coś, to coś. Niestety dzisiaj nie wiedziałem nawet, co zrobić i no i tak sobie, sobie pojedziemy, nie? Bo co tutaj robić? Hop, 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 hop. O, ale muza. Dobra, przyciszymy trochę. Yy, dobra. Brum, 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 brum. Dobra. To jedziemy gdzieś się przejechać. Przejechać, a jedziemy, jedziemy się przejechać.
Wiem, że ten sam rytm poprowadzi dziś nas.
O!
Zostanie muzyka, straci na znaczeniu czas.
A to co to?
Rytm reggae to rytm serca, czujesz jak ono bije, bije.
Aha, rega.
Przede mną już nic nie ukryjesz. A teraz nie myśl już, nie zastanawiaj się. Specjalnie dla was Pastajpan będzie Mikael.
Fajnego mam go farta?
Moje dziewczyny lubią reggae, właśnie tak.
Ekstra, nie?
Wiesz, o co chodzi, to weź to do siebie, gial.
Depnę to wszyscy będą z tyłu.
Moje dziewczyny lubią reggae, więc jeśli też tak masz, to ten kawałek jest dla ciebie, ej.
Patrz. Nara. Dom.
Moje dziewczyny lubią reggae, właśnie tak.
Ale ma drifta.
I ten numer w stylu sześćdziesiąt dziewięć, ej. Moje dziewczyny lubią
Dobra, przycisz się.
reggae, więc jeśli też tak masz, to ten kawałek
Okej.
jest dla ciebie.
Jedziemy się gdzieś przejechać. O, widzę jakiś fajny samochód. Zaraz będziemy wrzucać na YouTube'a i będzie fajnie. O, rzeczka kakao. Wiem, nie też kakao. Nie, normalnie jak się zacznie palić, to go od razu nie wiem, co bym zrobił. Nie zrobię. Właśnie tak. Nie, no nie ma tu żadnego fajnego samochodu szybkiego. O, jest audica, jest audica. A, deptaj, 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 yeah. Zatrzymał ją.
I brum brum. I brum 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 brum. Patrzcie jaki drift. Uff. Nieźle driftuje, nie? Nie. O, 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 to jest super. Mm. Widzicie na mapie znacznik? Tak, to jest... Y, no zgadnijcie. Nie, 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 na pewno nie to, co mówicie. Nie, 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 nie. A sam wam pokażę. Będziecie zgadywać, ja będę mówił nie, bo wiem, że nie. Mm, no, jedziemy bokiem. Mm. Mm, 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 mm. Kabum! No co on robi? Patrz jak jeździsz. Przez ciebie sobie samochód zniszczyłem trochę. Bum, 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 bum. Ja zapomniałem, że Audi się nie da stuningować. Idę. Dobra, weźmy zepsuć zaraz samochód sobie porządny. Czego walisz? Brum, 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 brum. Aaaa! Dobra. Minąłem go. Oczywiście jedziemy tuningować samochody. Ja to lubię najbardziej. Haha. Ej, no patrz jak łazi, bo cię zaraz obrotuży. Bum, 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 bum. Hej, fajnie to było. Siema, Eniu. Chciałem pożyczyć furę. Wiem, że się jej nie da stuningować, ale warto zobaczyć. O, fajna muzyka. O, nitro net ma. Oj. Widzicie, to jest chłopak, a nie. Taksi drift. Ten, limuzyna drift. O, o lol! Co ja mam w ogóle zaznaczone na mapie? Co, jakiś głupi jestem? Ja, może żebym przyjechał. O, ale to mam koło nosa, a ja żem tu aż przyjeżdżał. Jaki żal mnie. Widzicie, trzeba się wracać. Tak jestem głupi. Nie, nie, nie. Dobra, cięcie. Żeby was nie nudzić. Okej, witam po krótkim cięciu. Jak widać, już tuningujemy. Hmm, jaki by tu jej dać kolor? A damy jej czarny. Nitro. No dobra, tylko dwa iks ma. Dobra. No jak wystarczy, wystarczy. Um, Wells. Damy wow, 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 wow. Automatic. A, mam.
Hmm. Mega. Mega są fajne. Castrol. Pewnie, że Castrol. Hydraulika, jak zawsze, jak to ja. Okej. Chyba w dzisiejszym odcinku to tyle. Czy coś jeszcze chcecie? Wiem, że nie. Tylko się obalę. <laughs> A, no weźcie, ja tu mam taką furę. Wy mnie chcecie potrącić? Ogarnijcie. Uwaga, wjeżdżam. Nikt nie puści? Petrusy. No to wiozę ślub, nie? W końcu. No kurde, całe wesele tam jest. Całe wesele się tam bawi. No nawet muzyka weselna, no Boże święty. To za nieogarnięte dzieci. Dobra, więc to tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Nara! No to był mój pies. E, nie. Ten. To był mój, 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 mój. To był mój, e, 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 no powiedzmy, że, że, że... To był mój, mój samochód. O, cześć. No cześć. No cześć.
Cześć!
No cześć, o zamknij się.
Dobra, byłem niegrzeczny, mamo, on na mnie krzyczy.
Dobra, cześć, o idź stąd.
Dobra, ale cześć!
Dobra, nara, Czesiu, nara.
Cześć, papa! No nara, nara, nara!
No nara, Czesiu. Cześć, żegnam.